Reklama.
Rewelacyjne informacje od Toyoty. Rusza duża wyprzedaż w znanej formule. Ponownie dostępny jest szeroki wybór aut z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, takich jak Toyota Aygo Cross. Zwinna, dynamiczna, miejska, z bogatym wyposażeniem w standardzie. W salonach wciąż dostępne są ostatnie modele tej generacji, a w przyszłym roku pojawi się jej nowa odsłona. Ta wersja teraz z korzyścią do dziesięciu tysięcy złotych. Do tego aż do dziesięciu lat gwarancji w programie Toyota Relax. Szczegóły w salonach i na toyota kropka p l.
Marian, a gdybyś był Mikołajem?
No to prezenty kupowałbym w Media Expert.
Na przecenach na święta.
To wiadomo.
Przeceny na święta w Media Expert. Na przykład smartfon Oppo A sześć Pro pięć G. Pojemna bateria. Najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni przed obniżką tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Teraz za jedyne dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Z kodem rabatowym taniej.
Masz taniej w Media Expert.
Codziennie budzisz w sobie witalność, pewność siebie, równowagę i radość, by czuć się piękną. Bo sięgasz po moc kolagenu Colatris Beauty Shot. Aż trzynaście tysięcy miligramów kolagenu na każdy dzień w wygodnej formie shota. Na piękną skórę, włosy i paznokcie. Kolagen idealny dla każdej z nas.
Shot z najwyższym stężeniem kolagenu na rynku. Aż trzynaście tysięcy miligramów w dwudziestu pięciu mililitrach.
Colatris Beauty Shot trzynaście tysięcy od Oleofarm.
Renault. Renault Symbioz Full Hybrid E-Tech. Samoładująca się hybryda łączy wszystkie zalety S U V dla rodziny. Ciesz się jazdą z bliskimi dzięki systemowi multimedialnemu Open Air Link z wbudowanymi usługami Google. Sprawdź ofertę Renault Revolution na modele z rocznika dwa tysiące dwudziestego piątego. Renault Symbioz Full Hybrid E-Tech. Zyskaj do szesnastu tysięcy złotych w ofercie wyprzedażowej. Oferta ważna do wyczerpania zapasów. Szczegóły w salonach i na Renault kropka p l.
Zaprasza V I P Car. Opole, ulica Pużaka sześć, Nysa, ulica Piłsudskiego trzy.
Chciałabym, żeby te święta były wyjątkowe.
To proste. Jedziemy do Obi. Mają tam piękne jodły kaukaskie w super cenach. A tylko do dwudziestego trzeciego grudnia aż dwadzieścia procent rabatu na całe oświetlenie świąteczne. Szczegóły promocji w regulaminie. W najbliższą niedzielę wszystkie sklepy są otwarte.
Twoje święta. Zrobisz je z Obi.
To będzie ostatnia reklama.
Święta tuż, tuż. W R T V Euro A G D znajdziesz sprzęty, które pomogą przygotować dom na ten wyjątkowy czas. Telewizor Xiaomi pięćdziesiąt pięć cali, mini L E D, teraz za dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Sprawdź też promocję ratalną dwie raty gratis, trzydzieści rat zero procent, R R S O zero procent dla kwoty kredytu od czterech tysięcy złotych do trzydziestego pierwszego grudnia i tylko w sklepach stacjonarnych. Szczegóły i regulamin w sklepach i na euro kropka com kropka p l.
I po reklamie.